Witam, tu Andrzej. Film ma tytuł Czy depresja jest wejściem w stan terapeutycznego snu? Tutaj widzicie na zdjęciu panią, która jest w jakimś ciemnym pomieszczeniu. Widać jej ramiona, nie ma odzieży na sobie, a jednocześnie jest, no można powiedzieć, zagniewana jakaś. Ma niechęć, jakąś sprzeciw. Widać dokładnie jej czoło, takie zmarszczone. To jest tak jakby symbolizowało, że jest to stan poza dziennym stanem, w którym jesteśmy ubrani, w którym chodzimy w świetle jasnym, w którym coś robimy. Tutaj tak jakby ta pani przeżywała jakieś przeżycia z cienia. Także dzisiejszy film dedykuję wszystkim osobom, które mają takie przeżycia. Tutaj zresztą pani ma na ręku tatuaż, który dla mnie jest świadectwem obecności takiego cienia, który wręcz krzyczy, żeby go zobaczyć. Ludzie robią tatuaże, żeby pokazać, coś jest jeszcze oprócz tego, co widać tak bez, bezpośrednio. Tyle, że w naszej kulturze ów sen, owa depresja, ów ten terapeutyczny sen, który się człowiekowi może wydarzyć właśnie wraz z wejściem w depresję, jest niedoceniany, jest nieefektywny, a przez to jest wypierany, bo nie, no chcemy być efektywni, chcemy spełniać swoje role. I przykładowo pokolenie boomerów po drugiej wojnie światowej było bardzo przekonane o tym, że właśnie efektywność, racjonalność, wykonywanie zadań jest tym, co należy robić, czego należy się trzymać. I tam nie było specjalnie mowy o wnętrzu, o przeżywaniu. Były efekty zewnętrzne, ale wewnętrznych już nie bardzo.
I teraz kolejne pokolenie, kolejne pokolenia mają duże kłopoty w obszarze wewnętrznym, w obszarze psychicznym. Mogą nawet stosować wręcz jakieś narkotyki, żeby się wybić z tamtego stanu wewnętrznego, żeby ich nie zalewał, bo to jest aż tak mocne, że człowiekowi nie daje żyć. Ta depresja, te stany depresyjne są to rodzajem takiego przerzucenia zwrotnicy na proces duszy i to dzieje się zwykle tak, że to człowiek sam tego nie wybiera. Czyli osobowość tego nie wybiera, że to dusza wybiera, że to duszy już nie pasuje, że to już nie może w ten sposób być, to już jest za dużo. Tutaj możemy powiedzieć, że jakby możemy być spadkobiercami zaniedbań, wielopokoleniowych zaniedbań, wielopokoleniowych traum. Może być to właśnie takim skutkiem, objawem długowie-, długu wielopokoleniowego. To, że ktoś jest spadkobiercą jakichś dóbr materialnych, zewnętrznych, bo tak zwykle bywa, to jeszcze jest tak, że są spadki i ten następne pokolenie jest spadkobiercą tych wartości, które są wewnętrzne w rodzinie. Ale to nie, mu-, nie muszą być wartości pozytywne. No, no takie pozytywne, to znaczy pozy-, na plus. To mogą być długi psychiczne, dług psychiczny. Może być to dług zdrowia psychicznego, że ta rodzina mogła, mogła nieść ze sobą jakieś duże trudności. Tam dużo, dużo różnych rzeczy mogło się wydarzyć.
I teraz dusza może chcieć się z tego uwolnić, może to dusza chci już, już mieć tego za dużo. Zwłaszcza u dusz, które są stare, które już dużo przeżyły i już same z siebie mają w swoim procesie du- dużo zasobów i niekoniecznie przepracowanych, niekoniecznie wyrównanych, niekoniecznie, że tam to dobrze gra. A jeszcze właśnie przychodzi, przychodzi coś z, z linii rodowej. To w, w psychologii niektóre nurty zajmują się tym. Carl Gustav Jung mówił o tak zwanym cieniu. Obecnie, obecnie ten cień jest demonizowany. To znaczy wiele ludzi, którzy nie mają ducha i którzy nie mają sami refleksyjności, potrafi yy, uważać, że tamta strona jest stroną demoniczną, że w człowieku jest strona zła, że jest coś yy, jakby przeciwnego życiu, że jest coś yy, w samym człowieku, że jest coś, czego nie należy dotykać. Po części jest to prawda, ale to nie jest dokładnie tak, bo tak jak tutaj mówię w różnych filmach na kanale, że ciemne siły duchowe potrafią się podpiąć po człowieka, jeżeli jego dusza się na to zgadza, ale to nie jest on sam. Człowiek zwykle nie jest negatywnym jakimś patologicznym tworem. To bardzo często anioły w, z upadającej linii, z tej linii zstępującej, te anioły, w których życie się zapadło z powodu właśnie odejścia od źródła, to tam jest coś, z czym nie warto mieć kontaktów, konfliktów też nie warto mieć z nimi, ale umów nie trzeba mieć i nie warto mieć <clears throat> jakichś umów, jakiś cokolwiek, czy z nimi robić jakieś interesy, to nie warto naprawdę. Natomiast w naszej duszy mogą być przyczyny tego, dla, dlaczego my gdzieś tam chcieliśmy wejść w te relacje, że się poddaliśmy, że poddaliśmy się jakiejś, jakiemuś dręczeniu, jakiemuś podporządkowaniu. To często u nas jest właśnie przyczyna. I w naszej podświadomości, w naszym, w naszej duszy jest to sprawa. I to może nam nie dawać spokoju, mimo tego, że możemy nie być świadomi, co się tam dzieje. I to jest tak zwane przez Arnolda Mindela dream body, czyli śniące ciało. To jest bardzo piękna nazwa. Śniące ciało, czyli jest w nas coś, co śni. Jest na, w nas coś, co śni i ten sen nie jest jakby świadomy. Dusza nie jest samoświadoma, dusza nie jest refleksyjna. Ta dusza ma, jak powtarzam, mentalność czterolatka. <clears throat> I ona nawet z, z nami nie potrafi rozmawiać za bardzo. Bardzo często robimy coś. No dajmy na to, miałem taki okres, kiedy się notorycznie w palce kaleczyłem. A to dlatego, że moja dusza była wściekła na mnie samego. Była wściekła na, na, na to, że, że jestem w takim stanie, w jakim jestem. I dusza chciała sobie zrobić krzywdę, chciała sobie yy, zro-, się, zrobić skaleczenie. Nie dlatego, żeby by miała złe intencje wobec siebie tak ostatecznie, tak? Tylko dlatego, żeby coś sobie pokazać, żebym ja coś widział. Bo my jako osoby świadome, jako ma-, ci, którzy operują świadomością, my mamy szansę pomóc naszej duszy. My mamy szansę wejść do tego snu, mamy szansę wejść świadomie w, te, w ten sen i zobaczyć to, z czym mamy do czynienia, o co to chodzi.
Jest taka droga, taki sposób jogiczny, który się nazywa świadomym śnieniem. To po angielsku lucid dreaming. I to rzeczywiście człowiek jakby w cudzysłowie budzi w środku swojego snu i można zobaczyć, czy, czy ja śnię. Jest kilka technik na to. I się człowiek pyta na jawie, czy ja śnię, tak, żeby, żeby się przyzwyczaić do tego pytania. No i no, na, na jawie się okazuje, że człowiek nie, nie śpi. Ale jeżeli ja będę z uporem maniaka siebie pytał o to, czy ja śnię, to będę z uporem też pytał siebie w czasie snu. I w czasie snu sobie odpowiem. No tak, śnię i to jest sen. I wtedy następuje wybudzenie, w, w cudzysłowie, w ciągu snu, czyli świadomość się mocno podnosi, mocno uruchamia i można zacząć działać świadomie w czasie własnego snu, nie budząc się. Tak samo jest z depresją i z stanami takimi przygnębienia, z takimi stanami utknięcia wewnętrznego, kiedy nie jesteśmy w pełni sprawni w świecie zewnętrznym, kiedy w pełni sprawni nie, nie, nie potrafimy być. To oczywiście przyczyny mogą być różnorakie i oczywiście grają z tym, co się dzieje w tym śnie, w tym, w tej depresji. Te przyczyny grają, czyli świat rzeczywisty gra razem ze światem snu. I gra na tyle, na tyle jest to intensywna gra, że nie jesteśmy w stanie często tutaj w świecie materialnym czegoś zrobić. Pojawiają się problemy. Pojawia, czy to może być to tak, że pojawia się problem w nas samych, to znaczy, że nie, nie mogę, jakaś jest fobia, na przykład, że ktoś nie, nie, nie umie wejść do samochodu albo do tramwaju, albo ktoś nie, nie może, dajmy na to, się odwrócić, albo że ktoś nie może do sklepu pójść, albo czegoś nie może kupić, tak fobie na przykład są. To wszystko gra właśnie z, z tym stanem wewnętrznego snu.
I woła o to, że tam jest jakaś treść, która jest do przepracowania. Także to jest, to jest bogactwo, można powiedzieć, przeżyciowe bogactwo, acz no niestety często niespecjalnie radosne w, w rozumieniu obecnych naszych kanonów wartości, tak, że mamy dobrą pracę, dobrą, dobre wykształcenie, mamy dzieci, mamy żonę, mamy wakacje, mamy gdzie mieszkać, mamy samochód, tak. To jest tak, że od wielu setek czy nawet tysięcy lat te procesy dla tradycyjnych kultur były istotne. Czasami no, na poziomie niemalże takim samym jak te procesy świadome. I, i tam dajmy na to przykładowo w Azji szamani, czy tam w północnej Ameryce szamani to też, jeśli dobrze pamiętam, u, u Indian Ameryki Północnej tam byli y, też właśnie tacy, tacy ludzie, chociażby ci medicine men, tak, czyli ci uzdrowiciele. I to była praca bardziej czy mniej efektywna i umiejętna, ale właśnie z tymi sprawami wewnętrznymi. Teraz tą rolę przejęli psychoterapeuci i niekiedy psychoterapeuci też potrafią wejść w pracę z duszą, ale z tego, co słyszę, z tego, co czytam w komentarzach, to nie jest to reguła. Często psychoterapeuci działają na poziomie intelektu, na poziomie świadomości przebudzonej w, w trakcie, kiedy jest stan mózgu typ, ma falę tak zwane beta, czyli codzienna świadomość. No do dużo, te, dużo się tutaj nie, nie osiągnie. Tak to my możemy sobie w pracy robić zebranie na falach beta. Natomiast z powodu nadużycia tych fal beta, z powodu nadużycia lewej chyba półkuli mózgu, tak, tej racjonalnej, no mamy właśnie kłopoty z tym, żeby, żeby wejść w, w tą część śnienia terapeutycznego. Jeszcze jest taka jedna taka dychotomia, czyli podwójność, że jest przyjemność i jest szczęście. Przyjemność, jak naukowcy mówią, jest związana z dopaminą i tej dopaminy źródeł mamy obecnie bardzo dużo i jesteśmy wręcz poznieczulani na te źródła dopaminy, bo, bo tyle sukcesów, małych, bo małych, ale potrafimy w, w, w bieżącym życiu osiągnąć, że potrzebujemy coraz większych bodźców dopaminowych i tam jest nawet mówione o tych tak zwanych postach dopaminowych, czy, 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 czy tam, żeby się powstrzymywać od, te, od, te, od tego mm, dodawania sobie właśnie sukcesów, żeby, żeby pójść w kierunku znudzenia wręcz, żebyśmy mogli odbudować receptory dopaminowe, żeby się nam później chciało chcieć. Ale to jest, to jest, wiecie, to jest takie, jakby to powiedzieć, mechanistyczna fizjologia, żeby że stosujemy rozwiązania fizjologiczne tak, jakbyśmy naprawiali samochód. No, dla niektórych młodszych dusz oczywiście to zadziała, ale dla starszych dusz to, to taka dusza po prostu może się zacząć śmiać z tego człowieka. Co ty, człowieku, robisz w ogóle? O co ci chodzi? Przecież to ten. To nie to drzewo rąbiesz. Trzeba, trzeba się zająć własnym wnętrzem, a nie, a nie fizjologią. Fizjologia jest ważna oczywiście, ale to, to nie jest rdzeń problemu. I zamiast przyjemności fizjologowie i, i neuronauka mówi w ten sposób, że z, z przyjemnością jest związana dopamina, a ze szczęściem jest oksytocyna związana. Hormon, który daje bliskość też. Zwłaszcza właśnie wydziela się w, w bliskości. A w obecnych czasach, w obecnych czasach, gdzie jest generalnie dużo indywidualizmu, jest to ciężka sprawa. Jak tu osiągnąć Taki poziom oksytocyny, odpowiednio wysoki. Tutaj narcyzi z tego powodu mogą bardzo łatwo osiągać sukcesy i zdobywać zdobycz. Narcyzi, którzy mają fazę tak zwanego love bombingu, czyli oszukańczego zachwytu drugą osobą. No, takiego oszukańczego, że później następuje odrzucenie, że ten narcyz nie, nie jest w relacji, w, w partnerstwie z tym drugim człowiekiem, czy z kobietą, czy, czy narcyzka z mężczyzną, tylko używa tej relacji, używa tego człowieka i to jest właśnie nadużycie, że to nie jest relacja, tylko jest to dręczenie w pewnym momencie się robi. To nie jest partnerstwo, tylko, tylko, tylko po prostu nadużycie. I narcyz przez love bombing wywołuje ogromne ilości oksytocyny i dopaminy również. Zachwyt, zachwyt. No wreszcie się ktoś mną tak zachwyca, tak mówi ofiara narcyza. To aż, aż po prostu ludziom wstyd, że tak czują się docenieni. Tylko tak jak mówię tutaj na moim kanale w wielu filmach, że tam to nie jest tylko człowiek. Narcyzm to nie jest tylko zaburzenie osobowości. Główny film na, na moim kanale o tym też mówi. Tam kilka najważniejszych, możecie sobie wysortować, które mają największą oglądalność, to o tym mówią, że tam są ciemne siły duchowe, które właśnie oszukują nas. Żeby nam zaoferować właśnie tą przynętę w postaci oksytocyny, a później, żeby nas związać posttraumatycznie. No? Także <clears throat> depresja i, i wejście w, w taki stan terapeutycznego snu może być właśnie związana z rozczarowaniem, z frustracją, z taką już krańcową frustracją, z, końco-, z krańcowym rozczarowaniem, że, że i dusza rozkłada ręce, i osobowość rozkłada ręce, i wręcz ciało rozkłada ręce. Mówią, ja już mam do, mam dosyć. Mam dosyć, ja, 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 ja nie wiem, co tu się dzieje.
I wtedy jest czas na pracę ze sobą. Także psychoterapia różnego typu jest bardzo czymś wskazanym. Autopsychoterapia też jest czymś, czymś wskazanym. Pan Jarosław Gibas na swoim kanale ma ileś filmów na temat właśnie historii autopsychoterapii. Warto pooglądać, warto się zainspirować. I mam nadzieję, że mój film też was zainspirował do tego, że po- pokazał, że to nie jest coś złego. Bezwzględnie. Że ten stan taki, niektórzy to nazywają ciemna noc duszy, tak? Czy, czy, czy stan cienia, wejścia w, we własny cień, to nie jest coś bezwzględnie złego. Po prostu jest to to, że ten nasz pojazd, zaświeciła mu się kontrolka, check engine. Mówi, do warsztatu chcę. A my tak mówimy, nie, nie pojedziemy do warsztatu. Mamy dzisiaj kurs tam i tam, musimy jechać. No, kto tu wygra? Kto tu wygra? I z tym pytaniem was zostawiam. Na razie.